Proszę powiedzieć, dlaczego zdecydowała się Pani na poparcie naszej akcji?
Ja myślę, że warto oczywiście, warto podróżować, warto zajmować się dzieckiem, budować więzi i relacje między rodzicami między rodzicem a dzieckiem. I temu również służą wspólne zajęcia, tak? Czy czytanie książek, czy słuchanie tych książek wspólnie razem, czy wycinanie, bawienie się, inspirowanie się literaturą, żeby nie wiem, wymyślać różne zabawy, różne historie, podróże pełne jakichś zaskakujących przygód, które jakby czekają na nas, żeby budować w dziecku taką ciekawość, prawda? Temu służy dobra literatura, temu służą podróże i temu służy wspólna zabawa z dzieckiem.
Pani Edyto, podczas dzisiejszego dnia tak naprawdę jest to oczywiście akcja z przymrużeniem oka. Wiemy oczywiście o tym, że dzieci mają konstytucyjnie prawo do podróżowania ze swoimi rodzicami. Ale proszę powiedzieć, jak Pani sądzi, czy tego typu akcje społeczne, które mają na celu zwrócenie uwagi na problem, jakim jest niewątpliwie spędzanie zbyt mało czasu przez rodziców z dziećmi, czy one mają sens?
Dzisiaj życie jest bardzo szybkie i bardzo mi trudno powiedzieć, że po prostu rodzice muszą pracować. O pracę jest czasami też bardzo trudno ją po prostu zdobyć. Jak się ją straci, to tak naprawdę czasami bywają mamy, które nie są w stanie powrócić do tej pracy. Więc moim zdaniem, co jest istotne, żeby jeżeli niedługo, to krótko, ale intensywnie spędzać z dzieckiem czas, szukać na forach różnych, na różnych portalach informacji, co tak naprawdę jest wartościowe, jaki spektakl zobaczyć z dzieckiem, jaką wystawę, jaką książkę przeczytać, czy kupić jaki audiobook, bo tak naprawdę czy jaką płytę polecić dziecku, bo nie wszystko to, co jest reklamowane, jest dobre. Ważne, żeby dostać taką informację, czy znaleźć i podać dziecku naprawdę wartościowe rzeczy, żeby nie zawalać go setkami informacji, próbować najpierw przecedzić te wszystkie informacje, no, zweryfikować i tak naprawdę chyba z polecenia bardziej to, co jest jakby polecone, właśnie rekomendować swojemu dziecku.
I tak na zakończenie jeszcze ostatnie pytanie. Jak Pani wspomina swoje dziecięce wycieczki? Czy podróżowała Pani z rodzicami? Jak to wyglądało? Z rodzicami, z bliskimi?
Tak, podróżowałam. To był taki czas, kiedy jak ja byłam mała, to jeszcze nie było wolnych sobót i w którymś momencie te wolne soboty pojawiły się. No to już były totalne wyprawy pod Warszawę. Ja miałam taki, moi rodzice mieli taki duży samochód Warszawę kombi i po prostu w tym samochodzie również spaliśmy. Ale tak naprawdę nie dalej wyjeżdżaliśmy niż 60 kilometrów poza Warszawę.
Jednak rodzice nasi byli bardzo, bardzo zapracowani. I to był taki system, no, tydzień pracy, w zasadzie obydwojga rodziców i kilka dni, i weekend wolny, a w zasadzie tak naprawdę kilka godzin w niedzielę, bo wyjeżdżaliśmy w sobotę po południu, w niedzielę spędzaliśmy czas i już wieczorem trzeba było wyjeżdżać.
Bardzo dziękuję w takim razie za wypowiedź.
Dziękuję bardzo.